Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Nie mogłem się doczekać. I zacząłem grzebać w AT-9100 bez włączenia kamery. Jak widać, trochę tutaj już czegoś brakuje. Kto się trochę zna, to wie czego. Więc bach. Czy nie uważacie, że to jest bardzo cudowne, jeżeli możemy sobie wyjąć cały moduł końcówki mocy wraz z zasilaczem końcówki mocy? Wszystko po prostu. I najnormalniej w świecie sobie to wyjąć. Na blat serwisowy dokładnie obejrzeć, pomierzyć w bardzo wygodny sposób. Naprawdę możemy to nawet sobie pod jakiś mniejszy transformator podłączyć, puścić sobie prąd, podłączyć wyjścia, wejścia i testować. Więc co my tutaj mamy? Włączę światełko tylko. Pewnie niektórzy już widzą, co się dzieje. Moja taka standardowa procedura sprawdzania, 86 rok. Czyli jest to tak stare jak ja, ale mimo tych wszystkich awarii, które tutaj widać, w dużo lepszym stanie niż ja. Czas się za siebie wziąć. Ale dobrze, wróćmy. Biorę wskaźniczek. I co moje oczy dojrzały? Tu był kiedyś problem. I widzimy po tych rezystorach, że ktoś nie do końca miał wszystko, żeby to naprawić. Ale wymienił. I ten kanał ma po podłączeniu prądu, bo wcześniej sprawdziłem oczywiście przez żarówkę sprzęt, to ten kanał ma... Ok, on prawdopodobnie działa, on nie ma na wyjściu prądu stałego, ale z kolei tutaj zobaczcie, emiterówki są zjarane w opór. Tutaj rezystor już nie jest wśród żywych, jest w elektronicznym niebie. I teraz co tu się mogło wydarzyć? Chyba bezpiecznik z drutem tak grubym może tylko świadczyć o tym, że tu było ostro przesadzone z mocą. Jest to bezpiecznik 15-amperowy, gdzie powinien być 2,5 amperowy, więc podejrzewam, że tu była grana 4-ohmowa impreza. Ale dobra. Że ta płytka jest dosyć nieskomplikowana, no i fajna, to wymienimy kondensatory. Sprawdzimy ten główny, duży kondensator. Wymienimy te rezystory, które są tutaj tak dziwnie dołożone, tak. No takie, jakie powinny być, żeby tu był w miarę porządek. Oczywiście z bezpiecznikami też zrobimy porządek. Nowy właściciel dostanie solidny Solidne wskazówki, jak tego nie zepsuć. I teraz co możemy tutaj jeszcze zobaczyć? To jest ten kanał, który był wcześniej naprawiany. Tu mamy BDP 286 i tu mamy układ Sanyo D325D. To jest trochę tak niezbyt, wydaje mi się, żeby to były dobrze sparowane scalaki, tranzystory. Z kolei tu mamy dwa oryginalne układy. Po cynie widać, że... Nie, powiem wam tak, nie widać. Może tak być, mogło tak być. One, te wzmacniacze, niestety nie były najpiękniej lutowane. To wszystko za sprawą super jakości <laughs> PCB firmy Toral. FLIR gdzieś mi zaginął, więc Voltcraft musi nam wystarczyć. No, nie jest dobrze. Przy takich mocnych, o, to kondensator nam się przeładowuje. Przy takich mocnym bezpieczniku to nie miało prawa przeżyć. No nie bez powodu ktoś wsadził taki duży bezpiecznik, bo prawdopodobnie mu coś rozłączało. Podniesiemy tu, nam fajnie to pozwala wszystko podnieść. Nogi tranzystorków. Weller mi trochę wystygł. Strasznie mocno się trzyma. Trochę też. No i dziwne, że zobaczcie, można go tak zabujać, więc też nie miał tego przyczepności dobrej do radiatora, wnioskuję. Ten również lubi się tutaj pobujać. Chwila prawdy. O Jezu.
Odczyty na mierniku jak na gospodarce po Polskim Ładzie. Średnio. I teraz pytanie. BDP 286, BDP 285. Czym to możemy zastąpić? Zrobię research w internetach i zaproszę Was na drugą część filmu. Piszcie w komentarzach, co by było najlepiej wrzucić tutaj. Dodatkowo kiedyś od pana Michała dostałem całą taką płytkę troszeczkę skorodowaną, ale wygląda na oryginalną, czyli na oryginalnych układach. Korzystając z sytuacji będę mógł sobie ją umieścić w AT-9100 i sprawdzić, czy ona działa i też ją pomierzyć. Fakt, że łatwo by było teraz po prostu wziąć tą płytkę i wsadzić tu, tam, po wcześniejszym zmierzeniu, czy tranzystory są ok. Ale to chyba nam nie wystarczy. Lepiej chyba naprawić, a mieć drugą. I ewentualnie mam też transformator od AT-9100 i zrobić sobie mały, fajny wzmacniacz. Chociaż wpadły mi takie obudowy małe. Są za płytkę trochę. To nie będzie widać. To jest obudowa. Po prostu chciałem jeszcze jakiegoś ulepa w swoim życiu zrobić i zastanawiałem się, jakie to mogło być urządzenie. Dodatkowo mam dla Was niedługo fajny, ciekawy bonus z archiwalnymi rzeczami, które ostatnio zostały mi podarowane przez dobrego człowieka z mojej rodzimej miejscowości. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie znać, czy chcecie drugą część, czy sobie w samotności naprawiać to AT-9100, bo tu będzie jeszcze przestrojenie i ogólne sprawdzenie i pachnie mi tu szumiącym potencjometrem. Oraz koniecznie bardzo Was proszę, dajcie typy oraz najlepiej jakiś link, gdzie kupić pewne układy BD911 i 912. Myślę, że przy tym napięciu mogą się nie sprawdzić, są po prostu za małe. W PW8010 dają radę, ale tutaj jest troszeczkę więcej mocy, więc nie widzę tutaj opcji. Druga sprawa, dobrze wiemy, ile jest Chińczyków, więc łatwo się naciąć. I taka szybka ciekawostka, ostatnio Denon co takie miał duże rozbieżności podczas kręcenia potencjometrem głośności. Sprawa rozwiązana, to jest winowajca. No i teraz taka mega ciekawostka. 36 zł kosztował potencjometr Alpsa z silnikiem, który był 1 do 1 kompatybilny. I co wy na to? Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia. Hej!
It's a good show.